Cześć! Dzisiaj jest wtorek i jak co wtorek mam dla Was dyktando, chociaż w ostatni wtorek nie było dyktanda, w ostatni wtorek była ciekawostka. I dzisiaj mam dla Was dyktando i mam dla Was też jedno bardzo ciekawe i ważne słówko. Więc zacznijmy od dyktanda. Dyktando jest krótkie, tym razem nie jest to fragment z żadnej książki, jest to po prostu zdanie. I to, jest, to zdanie jest prawdziwe, dotyczy tego, co robiłam niedawno w weekend, co robiłam w ostatni weekend. Więc przygotujcie kartki, przygotujcie długopisy i zanotujcie zdanie, które zaraz Wam podyktuję. To jest jedno, dosyć może nie bardzo długie, o, w ten sposób ono wygląda, jedno zdanie. A więc zaczynamy. Pewnego ciepłego, wietrznego, październikowego dnia podczas przechadzki po lesie spostrzegłam na gałęzi czarnego dzięcioła z postrzępionymi skrzydłami. Jeszcze raz. Pewnego ciepłego, wietrznego, październikowego dnia podczas przechadzki po lesie spostrzegłam na gałęzi czarnego dzięcioła z postrzępionymi skrzydłami. Zanotujcie to zdanie. I tutaj muszę jedną rzecz powiedzieć, bo niektórzy mnie o to pytają. Ktoś napisał komentarz, że za szybko mówię. Ktoś napisał, że powinnam robić dłuższe pauzy pomiędzy wyrazami. Ja tego nie robię, bo Wy przecież sami możecie sobie włączyć pauzę. Nie musicie notować wszystkiego naraz. Możecie sobie zrobić pauzę, możecie zatrzymać filmik i robić sobie przerwy tak długie i tak częste, jak potrzebujecie, więc to Wy decydujecie o tym, kiedy robicie przerwę, kiedy robicie pauzę. Możecie sobie zapauzować, zatrzymać na chwilę nagranie i, i notować i robić to dyktando w swoim tempie, więc, więc to Wy decydujecie. Nie bójcie się zatrzymać na chwilę nagrania. No dobrze, więc jeszcze raz. Pewnego ciepłego, wietrznego, październikowego dnia podczas przechadzki po lesie spostrzegłam na gałęzi czarnego dzięcioła z postrzępionymi skrzydłami. I to jest prawda, w miniony weekend byłam w lesie, podczas przechadzki zobaczyłam czarnego dzięcioła, a to nie była byle jaka przechadzka, bo pojechałam na grzyby. I może zauważyliście, że teraz w Polsce jest grzybowe szaleństwo. Wszyscy jeżdżą na grzyby, wszyscy kupują grzyby i jeżeli już te grzyby mamy, no to nie jesteśmy w stanie ich wszystkich naraz zjeść. Więc co robimy? Gotujemy, suszymy, robimy różne rzeczy z tych grzybów i potem na przykład takie ugotowane grzyby wsadzamy do słoika, zakręcamy i odstawiamy do spiżarni, do szafki, do piwnicy, po to, żeby potem zimą móc te grzybki sobie zjeść. I tego typu rzeczy to są przetwory.
Przetwory. Przetwory nie muszą być tylko z grzybów, one mogą być, to mogą być jakieś owocowe przetwory, warzywne przetwory, grzybowe przetwory, a więc słoiczki tego typu na przykład, tak jak tutaj są grzybki w occie, warzywa, owoce, które wsadzamy do słoiczków, jakoś je konserwujemy, gotujemy, wekujemy po to, żeby wytrzymały ileś tam czasu i żebyśmy mogli jeść je zimą, kiedy tych świeżych owoców, warzyw, grzybów nie będzie. Więc na dzisiaj to wszystko. Zapamiętajcie to słówko, przetwory. Jeśli będziecie mieli okazję, to jeszcze możecie pojechać gdzieś do lasu na grzybobranie i widzimy się w kolejnych lekcjach jeszcze w tym tygodniu. Do zobaczenia. Cześć!